Cześć wszystkim, witam w moim kolejnym filmie. Tym razem pokażę Wam, w jaki sposób wymienić wkład lusterka bocznego w Astrze J. Dlaczego zmieniam ten wkład lusterka? Podczas jazdy, w szczególności z dużymi prędkościami, to lusterko mi drga. Dlaczego to lusterko mi drga? Już ten problem przerabiałem w mojej Hondzie. Szkło lusterka odkleja się od maty. Może to skutkować tym, że gdy, że gdy pojedziecie zimą w dużym mrozie, to lusterko po prostu zgubicie. Ja już taką sytuację miałem w Hondzie z, z dwoma lusterkami i jedynym i najlepszym sposobem jest wymiana całego wkładu. Nie zalecam naklejania wkładu lusterka na oryginalną matę, ponieważ gdy dacie tutaj warstwę kleju, no to będziecie mieli problem z grzaniem. To grzanie po prostu będzie słabsze przez to, że nie zrobicie, nie, nie skleicie tego wkładu tak, jak wykonała to fabryka. Jak usunąć ten wkład? Najpierw na elektrycznym sterowaniu czy na manualnym, jak macie, ustawcie sobie to lusterko tak, żeby odsunąć je maksymalnie w prawy dolny róg. Może być inny, jeżeli będziecie mieli lepszy dostęp. Ja do ściągania używam takiego plastikowego ściągaka. ściągaka. Trzymam jedną ręką od tej strony lusterko lewą, a prawą wsuwam i bardzo delikatnie podważam. W kolejnym etapie, gdy puszczą wszystkie zaczaski, robimy to szczuciem. Trzeba będzie odpiąć przewody od grzania tego lusterka. Ja tymczasem odkładam telefon i zabieram się do, do całkowitego odpięcia tego wkładu. Jestem w trakcie ściągania. Najpierw odpinałem zaczepy z góry, później z boku lusterka. Został mi do odpięcia po lewej stronie na dole zaczep. Postaram się to zrobić taką dłuższą plastikową podważarką. Tak wygląda lusterko po odpięciu. Z odrobiną cierpliwości powinniście to zrobić bez uszkodzenia szkła. Ważne, aby mieć plastikowe narzędzia. Zwróćcie uwagę na lokalizację tych metalowych podpórek i na to, w którym miejscu jest podpięty, podpięte są przewody do grzania lusterka. Pokażę Wam teraz, jak wygląda lusterko, które zakupiłem. W moim przypadku jest to lewe lusterko firmy Polcar. Tak ono wygląda. Tak wygląda z tyłu. I myślę, że powinno działać bezawaryjnie. Zwróćcie też uwagę, żeby lusterko posiadało homologację. Tutaj mamy homologację wydaną w Holandii E cztery, numer zero dwa trzydzieści cztery osiemdziesiąt jeden.
Lusterko już odpiąłem, ale zanim wepnę piny do nowego wkładu, psiknę na te końcówki kontakt cleanerem, aby wyczyścić je i polepszyć styk elektryczny. Dobra, wkłady, konektory założone. Generalnie przy wkładaniu trzeba uważać, żeby za bardzo tego lusterka nie docisnąć, żeby go nie połamać. Teraz jak zakładamy, no to trzeba uważać, żeby te przewody były z boku trzpienia sterującego i nakładamy na niego lusterko i dociskamy. Zakładanie wkładu jest już bajecznie proste. Jeżeli wycentrujecie sobie lusterko na y, tym okręgu mocującym, no to wystarczy tylko delikatnie docisnąć na środku kilkoma palcami, żeby nie robić tutaj dodatkowych naprężeń, bo gdy punktowo naciśniecie, to Wam pęknie szkło. Usłyszycie kliknięcie i lusterko jest założone. Teraz wystarczy je wyregulować, wyczyścić yy, płynem do mycia szyb i miękką szmatką i Wasze lusterko już nie powinno drgać. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeżeli pokazałem coś źle albo byście zrobili to w inny sposób, to dajcie znać w komentarzach. Dzięki i zachęcam do oglądania innych moich filmów. Cześć.